Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na projekt denko. W tym samym anturażu mogliście mnie zobaczyć miesiąc temu na kanale i tam też zapewne wspominałam, że miało być retro, jeśli chodzi o mój make-up. I chyba retro wyszło, ale nie wiem, czy mi się to podoba. Kochani, zapraszam Was bardzo gorąco na projekt denko. Zobaczmy, co w ostatnim czasie zużyłam. Teraz powiem, dlaczego mrugnęłam. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, napiszecie komentarz i zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. I już dzisiaj również chciałabym zapowiedzieć, jeżeli kogoś to interesuje, vlogi wakacyjne, w których między innymi poruszę też praktyczne aspekty tegorocznych wakacji w Chorwacji, ponieważ wiecie lub nie wiecie, jeżeli się wybieracie, to pewnie wiecie, że od tego roku Chorwacja jest w strefie Schengen, to jedno, ale również w strefie euro. Więc zobaczymy, jak to wpłynęło z mojej perspektywy na ceny. Dobra, lecimy i zaczniemy sobie to denko nietypowo, bo od oszustwa. Dlaczego od oszustwa? Bo dzisiaj jest miesiąc wcześniej i pomyślałam, że pokażę Wam dwa produkty, które na pewno do czasu publikacji tego filmu już mi się skończą. Nie wiem, czy to dobre posunięcie, bo pewnie one potem i tak wylądują w denku, czyli niejako w denku będą dwukrotnie, ale są one genialne, kończą się i pomyślałam, że je pokażę. Nie, i to nie jest zawoalowana forma reklamy, choć zerknijcie w opis, bo być może kod rabatowy mam. Natomiast ten film tych znamion nie nosi. Po pierwsze, kończy mi się na dzień dzisiejszy, czyli na maj. Świeca marki APAR Home i jest to świeca La Vie Belle, inspirowana zapachem La Vie Belle, świeca sojowa i powiem Wam szczerze, że to jest świeca, która totalnie podbiła moje serce. Ja nie wiem, czy ja mam w domu te perfumy, czy nie, bo nie jestem w stanie tego oszacować. Moja szafka to są tylko i wyłącznie praktycznie zamienniki perfum z numerkami, więc no niestety nie mam pojęcia, ale zapach tej świecy jest obłędny. Nie wiem też, na ile ona jest oddana, na ile ta inspiracja jest mocna, jeśli chodzi o perfumy. To też nie jestem w stanie tego stwierdzić, no bo nie wiem właśnie, czy je mam. Wydaje mi się, że je mam, ale cholera wie. I powiem Wam, że ta świeca to jest po prostu strzał w setkę. Abstrahując od jej bardzo ładnego wyglądu, to ona tutaj zapalona, o czym już Wam wielokrotnie mówiłam na kanale, ale serio, uważam, że o takich perełkach trzeba trąbić. Niesamowicie daje radę właśnie w salonie. W salonie, gdzie mamy tutaj powierzchnię, nie wiem, ponad 30 metrów, też otwartą na kuchnię, otwartą na przedpokój. Mam też otwarte okna, a mimo wszystko ta świeca przepięknie unosi się zapachem w pomieszczeniu, a właściwie zapach tej świecy się przepięknie unosi w pomieszczeniu. O, tak należało powiedzieć po polskiemu bardziej. I to jest mój absolutny hit, bestseller. Świece te nie są drogie.
Bo ja ją dostałam kiedyś tam od firmy. I powiem szczerze, że nawet ją oszczędzałam, właśnie z tego względu, że było mi po prostu szkoda ją wypalać, bo ona tak pięknie pachnie. Mam też lawendową, ale dobra, nie czas i nie miejsce. Bardzo Wam serdecznie polecam zarówno świecę z tej firmy, jak i tę konkretną, bo jest to moim absolutnym, tak jak powiedziałam, hitem, bestsellerem. I druga rzecz, która też mi się skończy i mam już wypełnienie do tego dyfuzora, czyli Mademoiselle. Jest to zapach inspirowany Coco Mademoiselle. Tutaj w oryginale chyba było 6 patyczków, o ile się nie mylę. Ja sobie dwa wyjęłam, aby ten zapach był troszeczkę mniej intensywny i aby mi na dłużej starczył. I powiem ponownie, że jestem zachwycona. Przepiękny zapach. Też nie wiem, czy mam te perfumy w domu, ale zapach jest przepiękny, roznosi się obłędnie w pomieszczeniu. Akurat ten dyfuzor mieszka w moim, chciałoby się rzec, w moim pokoju, ale de facto to jest już Pawła bardziej biuro, więc dobra, niech będzie nasze biuro. I ten naprawdę dyfuzor przepięknie tam oddaje zapach, to jest mniejsze pomieszczenie, tak samo mam drugi w toalecie gościnnej i też przepięknie on pachnie, więc z całego serca mogę Wam polecić ponownie zarówno te dyfuzory, jak i ten konkretny zapach Mademoiselle. Ja właśnie proponuję zostawić 4 pateczki, oczywiście trzeba zmieniać tam ich, wiecie, góra-dół. I absolutnie uwielbiam. I też bardzo mi się podoba design tych opakowań. Wydaje mi się on taki pseudo fancy. Więc to Wam serdecznie polecam. To oszustwo, nie reklama, podkreślę po raz 58. A teraz już przejdźmy do tego, co faktycznie Agatka zużyła. Mówiłam Wam kiedyś, że ktoś miał taką teorię na forum jednym z plotkarskich, że ja te kosmetyki w ogóle wylewam, żeby pokazywać je w tych denkach, czyli w ogóle ich nie zużywam. To jest w ogóle jedna wielka lipa. Nie, że pokazuję całe, tylko je wylewam. Już prędzej by bardziej się opłacało pokazywać całe, szczerze mówiąc, niż je wylewać. Pierwsza sprawa to, wiecie, że Balea zmieniła formuły tych płynów do kąpieli? Zmieniła etykiety i zmieniła formuły. Skąd wiem? Bo mają inne kolory. Lawenda jest taka jest niebieska, a ten eukaliptus też miał taki dziwny kolor. Wcześniej był inny, a teraz jest inny. Nie wiem, po co taka zmiana, albo zwariowałam, ale wydaje mi się, że nie zwariowałam. Zużyłam płyn do kąpieli Balea Eukaliptus, absolutnie uwielbiam i mimo tego, że zgodnie ze składem to jest toćka w toćkę to samo co nasz z Isany z tej serii, to mam wrażenie, że ta Balea pachnie lepiej. No i z Balei mamy większy wybór zapachów, dlatego co jakiś czas w DM-ie składam po prostu takie duże zamówienie na płyny. Te płyny nie są jakoś ultra intensywne w zapachu, ale jednak pachnie to trochę tym eukaliptusem, można sobie to wzmocnić odrobiną olejku eterycznego, tylko pamiętajcie, ciocia Agatka przypomni, że nie wolno przesadzić z olejkiem eterycznym, bo można sobie po prostu zrobić krzywdę.
Swojemu ciału. Bardzo, bardzo je lubię. One kosztują około 10 zł, poniżej chyba 10 zł, pół litra i muszę wkrótce złożyć zamówienie. Ale powiem szczerze, że liczba wydatków mnie przerosła co nieco w tym miesiącu, więc pewnie polecę z Isaną lawendą, a zamówienie dopiero sobie złożę w lipcu. Drugi płyn, czyli mój absolutny hit i on jest lepszy od eukaliptusa, to jest tymianek i mięta. Pachnie to naprawdę nieziemsko, pachnie to świeżo, pachnie to cudownie. Ponownie ta intensywność tego zapachu nie jest jakaś ultra, ono się też spoko pienią. Bardzo, bardzo Wam polecam, jakbyście coś kupowały w DM-ie, tam opłaca się naprawdę składać te zamówienia przez internety, bo dostawa jest jakaś w miarę tania, a jednak mamy duży wybór takich rzeczy fajnych. Wyjątkowo środek do sprzątania, ponieważ mam taką misję od losu, aby wszystkim to wciskać i powiem Wam, że dużo osób z tej mojej polecajki prywatnie, że tak powiem, korzysta. Na przykład moi rodzice są już totalnie zachwyceni tym płynem i proszą, żeby im regularnie kupować. To jest ten włoski płyn wielofunkcyjny do sprzątania. Polecam go o zapachu lawendy lub oryginalny. Mam też cytrynowy, który mi śmierdzi i na szczęście mi się kończy. I mam problem z jego zapachem. To jest, słuchajcie, płyn, którym wyczyścicie zarówno sobie kuchnię, łazienkę, tu jest jakaś koszula, jakiś motor i kuchenka. On jest też w jakimś stopniu odtłuszczający i on się w ogóle tak nazywa. Odtłuszczacz uniwersalny Chanticleer. Super mocny i skuteczny preparat, do odtłuszczania i dokładnego czyszczenia wszelkiego rodzaju zabrudzeń z różnych miejsc, w tym tkanin. Uwielbiam. Serio. Słuchajcie, mi się też tym rewelacyjnie myje lodówkę. Zawsze lodówkę myliśmy tak, że się wyjmowało półki i tam ludwikiem się leciało i tak dalej, wiecie, w wannie. A teraz sobie lodówkę, jak ją w końcu myję, to ją czyszczę sobie tylko tym szprejem i on nie zostaje zapachem. Rewelka. A cena 13 zł. I to jest wydajne. I to jest naprawdę perełeczka. Też teraz niedawno na świeżo czyściłam tym ramy okien. Perełeczka. Serio, bardzo, bardzo polecam. Kolejna rzecz, to musicie mi wierzyć na słowo, co jest w środku. Etykieta się odkleiła. Jest to peeling solny z lyni z olejkami grejpfrutowym i jakimś. On jest no, na bazie olejków i niestety trzeba zawsze w przypadku tych peelingów z olejkami, szczególnie solnych, ale w przypadku cukrowych tak samo, wypadałoby tam włożyć palucha albo coś innego i wymieszać, tak żeby, bo te olejki zawsze jakby prą do góry, nie? No i niestety te olejki mi się wylewały i ta etykieta po prostu od tego tłuszczu się, po ludzku mówiąc, odkleiła. Ale peeling był obłędny. To jest moje, nie wiem, które opakowanie, piąte, dziesiąte. Obłędny zapach, bardzo fajny peeling solny. No ja nie mam już problemów z ranami na ciele, natomiast jeżeli ktoś dalej się boryka z wrastającymi włosami, to wiecie, solny peeling, no zresztą wiecie, nie? <laughs> Posypać rany solą. Genialny peeling, uwielbiam go, jest naprawdę wydajny i naturalny, bardzo, bardzo Wam polecam.
Kolejna rzecz, którą złożyłam, to ponownie mój bestseller. Ha! Mam już tytuł dla tego filmu. Moje bestsellery. Słuchajcie, to jest Your Natural Sight, nawilżająca esencja do twarzy, szyi, dekoltu. Ja ją mam w tej opcji dla cery suchej, występuje też dla cery mieszanej tłustej. I tu mamy betainę, ekstrakt z brzoskwini i mandarynki. Przypomnę, że po spryskaniu to się lekko pieni, tak ma być. Słuchajcie, to jest inny stopień wtajemniczenia, to nie jest tonik, to jest faktycznie esencja w szpreju. Tutaj ten rozpylacz, ja zawsze mówię w szpreju, ciekawa jestem, czy ktoś myśli, że ja tak mówię, bo nie umiem mówić w sprayu. Słuchajcie, ona ma dosyć mocny rozpylacz i ewentualnie to jest minus. Ja na przykład kupiłam to swojej przyjaciółce, która stwierdziła, że za mocno jej to pryska, więc pryska sobie najpierw na dłonie. No można i tak, więc tam za mocno nie pryska, ale faktycznie <laughs> czuję, że ten rozpylacz jest konkretny. To jest inny stopień wtajemniczenia. To nie jest właśnie tonik, to nie jest serum, to jest po prostu właśnie esencja. To jest produkt, który przypomina mi te esencje koreańskie, szczególnie jak kiedyś był taki ogromny boom, pamiętacie, jak ta pielęgnacja koreańska dopiero jakby wchodziła, podbijała polski rynek. Ja sobie to spryskuję, delikatnie przyklepuję, to wchłania się, nawilża skórę, robi ją taką mięciutką, no to jest naprawdę bajer. Też to będzie cudowny produkt właśnie na okres letni. Ja go używałam po tym, jak w maju oberwałam słońcem, bo sobie spaliłam pół twarzy. Stary człowieka głupi. I powiem Wam, to mi bardzo, bardzo tą twarz koiło, więc myślę, że po opalaniu to także będzie cudowne, a jest to też do szyi, dekoltu, spokojnie można tym pryskać inne fragmenty ciała. Kojący, nawilżający, cudowny produkt. Użyłam kulę do kąpieli Anwen o zapachu bzu. Anwen ma dwa rodzaje, o ile się nie mylę, tylko dwa rodzaje kul do kąpieli, akacja i bez. I akacja pachnie pięknie, ale to nie jest mój zapach. Znaczy chyba pachnie akacją, tylko po prostu nie jest mój zapach kwiatu akacji. Jakby ten zapach jest dla mnie za słodki, za taki lepki. Natomiast bez to jest zapach, który absolutnie jest moim faworytem. Uwielbiam zapach bzu. I te kule są duże, bo tu mamy 3 sztuki i to jest taka kulka. One pachną tak intensywnie, że spokojnie nawet przez tą folijkę, w której są zapakowane, mogą robić za odświeżacz powietrza. Nie przesadzam, w łazience, serio, albo nawet w pomieszczeniu. Zapach moim zdaniem jest oddany jako szalenie naturalny, no przegenialne. Te kule zawierają trochę olejków, więc ta woda jest lekko tłusta, lekko nawilża ciało, ale ani wanna nie jest potem w smarze, w smole, ani ciało nie jest potem w smalcu, nie w smarze. Więc bardzo, bardzo Wam polecam. Można oczywiście taką kulę sobie przepaławiać, aby mieć je na dłużej. Naprawdę wart wypróbowania produkt. Mówię, akacja totalnie nie moje klimaty. Złożyłam dezodorant, bo ostatnio szkoda było mi na mój ukochany Vichy.
Śmieszne, no nieważne, a coś mi szkoda, a coś mi nie szkoda. Więc zużyłam jakiś Garnier Mineral Invisible Black White Colors. To jest dezodorant chyba, który ja kiedyś bardzo, bardzo lubiłam. Znaczy ja tak mówię dezodorant, to jest antyperspirant. Natomiast dla mnie te antyperspiranty z Garniera, choć kiedyś miałam taki faworyt, nie? Że mówiłam, że on tak długo wytrzymuje. Tylko kurczę, nie pamiętam, który to był. Ani kiedy to było, żeby odszukać te filmy. Ja jestem teraz fanką tego Vichy w kulce czerwonego, czyli takiego typowego zajzajera. Te wszystkie pitu-pitu moim zdaniem nie są tak trwałe, ale ten był spoko. Zużyłam, słuchajcie, czarne mydło od Nacomi. To jest czarne mydło, czyli coś, co również nam zrobi za w jakimś stopniu peeling enzymatyczny. Możemy to stosować do twarzy, do skóry głowy, do włosów, choć wymywać to z włosów, do czego tak naprawdę nam gdzieś tam dusza zapragnie. Jako produkt do mycia twarzy ja go bardzo lubię, ponieważ tak jak mówię, traktuję go jako dodatkowy taki peeling enzymatyczny, czyli po prostu nakładam to na twarz, chwilę odczekuję, kilka minut, potem rozprowadzam. To sprawia, że skóra jest taka, owszem, piszcząca. Kiedyś w ogóle, nie wiem czy kojarzycie, się mówiło, że jak jest skóra piszcząca po tych koreańskich kosmetykach, to jest takie łaławiła. Potem się zaczęło mówić, że to nie jest łaławiła, tylko mamy naruszoną barierę hydrolipidową i w ogóle robimy sobie krzywdę, więc jak wiatr zawieje, tak jakby się mówi. Ja ten produkt bardzo lubię, ale fakt faktem, słuchajcie, kiedyś te mydła czarne, które miałam z innych marek, tych takich rosyjsko, ukraińsko, białorusko, nie wiem, jakiś, rytuał Hamam te sprawy, to powiem Wam, że one były takie mocne. A to z Nacomi też lekko ta skóra jest taka skrzypiąca, ale to nie jest ten efekt, który zapewniały tamte produkty. Ciekawe to jest. Dlaczego tak się dzieje? Więc jak coś z Nacomi polecam, bo robi co ma robić, a jednak nie masakruje na piszcząco naszej skóry. Pokazałam? No po prostu czarne mydło, no. O, proszę bardzo. Lecimy dalej, co ja tutaj dalej mam? A, jantar. Jantar, słuchajcie, relaksująca sól do kąpieli, gruboziarnista z esencją bursztynową. Człowiek właśnie stary i głupi. Pitna woda, fotomontaż. Znaczy nie wiem czego się spodziewałam, ale to miało ładny zapach. Nie powiem, że pachniało bursztynem, ale miało ładny zapach. Szybko się skończyło. Takie no, może sobie kiedyś jeszcze kupię, ale czy to coś robiło? Chyba nie. Chyba ładnie wyglądało. No i ten bursztyn <laughs> od razu się wypłukuje z tej soli, ta lekko zabarwia na pomarańczową wodę i zostają ci takie białe kryształy jebitne soli, nie? No co kto lubi? No nie. Ale pewnie jeszcze kiedyś to kupię, znając mnie, więc nie narzekam, ale to absolutnie ani nie warte swojej ceny, ani takie wiecie. A nie, jeszcze mam jeden produkt do czyszczenia. Wrzuciłam Jopa francuską lawendę.
Bardzo wydajny płyn. Powiem Wam, że nie czułam po myciu podłogi, choć zazwyczaj nie ja ją myję, ale nie czułam zapachu w domu. Choć tutaj ładnie pachnie, może i czułam. No to pachnie taką, znowu taką lawendą, nie lawendą. Teraz kupiłam po taniości Ajaxa świeże kwiaty, no i tutaj <laughs> już czuję jak 150 ten zapach. Ale jeżeli jesteście zwolennikami naturalnych, chciałam powiedzieć kosmetyków, naturalnych produktów do sprzątania, to naprawdę ten płyn mogę polecić. Zresztą teraz te jopy są w dużo niższych cenach jak kiedyś. O! Jezu, jak się przestraszyłam.
Nagrywa, ale to musisz tak jakby przyniosę zrobić kanapkę.
Żel pod prysznic mojego męża Hugo Boss Bottle. Bardzo lubimy obydwoje ten zapach. Ja już od dawna mu kupuję ten żel wszędzie, byleby nie w Sephorze. W Sephorze ten żel osiąga, no zamorduje człowieka, nie? Osiąga jakieś niebotyczne ceny rzędu 100 zł, no już hello. Ja mu kupuję to zawsze na gwiazdkę. Za chyba 50 zł, może w tym roku podrożało, może kupowałam za 60. Też za drogo, a może w ogóle dramatyzuję, może za taniej. Ale naprawdę ładnie pachnie ten żel i faktycznie ten zapach zostaje na ciele. Zresztą w ogóle Hugo Boss jako perfumy to bardzo ładny zapach, tylko one są bardzo mało trwałe. Co? 80 zł? Nie, to ja chyba tylko za 80 zł. Śmieszna sytuacja. A, bo to jest jakieś duże, czekajcie. No w Douglasie jest taniej jak w iPerfumy? W iPerfumy, czyli w Notino, kosztuje on 80 zł za pojemność 200 ml. A w Douglasie, żeby było śmieszniej, kosztuje 49 zł, ale za 150 ml. Zużyłam, słuchajcie, ten olejek z Balei do demakijażu i do pierwszego etapu oczyszczania twarzy. 13 zł, o ile pamięć mnie nie myli, a cieszy. Świetny produkt, naprawdę bardzo, bardzo polecam. On nie jest najbardziej wydajny, ale też nie mogę powiedzieć, żeby jakoś tak turbo szybko się kończył. Wydaje się dosyć lżejszy, że trzeba troszeczkę więcej się namachać łapkami, trochę być takim szopem, praczem, niż balsamy do demakijażu, na przykład mój ukochany Heimish, ale no to jest nieporównywalnie tańsze, nie? I to jest z emulgatorem, także nie zostawia tłustego filmu, tylko elegancko zamienia się pod wpływem wody w emulsję. Kolejny płyn z Balei Eukaliptus z wodą, to jak coś nie jest płyn. To jest wypłukane, ktoś kiedyś mówi, ale wiesz, że jak odwrócisz, wiem, tylko to jest właśnie już odwrócone, wlana woda, wybełtane i wylane i zawsze mi trochę tej wody, albo prawie zawsze trochę mi wody na końcu zostaje. Słuchajcie, mój absolutny też bestseller, czyli Magic Tool od Noble Health Panda. Jak wiecie, mam już nowy egzemplarz i mam jeszcze kilka innych produktów z Noble Health w tym miesiącu. To jest naprawdę moim zdaniem the best of the best. Ja to poznałam w zeszłym roku, kiedy miałam bardzo długie włosy, używałam tego wspomagająco, uratowało mi to kłaki w Chorwacji przed ich wyrwaniem, wycięciem, nie wiadomo czym. W tym momencie używam tylko i wyłącznie tej odżywki. Nie używam już żadnych innych, nie używam żadnych kremowych odżywek, bo wydaje mi się, że to jest no po prostu niepotrzebne. To jest najlepsze, bardzo Wam to polecam. Jeżeli macie dzieci, też to polecam, bo możecie im pokazać, że tu jest pandziocha, a to powoduje, że te włosy się faktycznie rozczesują. Więc świetna sprawa też na kołtuny. No genialne, no jakby nie znajduję, ja sama jakby wpadłam właśnie na to, żeby do tego wrócić, bo otworzyłam szafkę i mówię, kurczę, nie? Dlaczego ja tego nie używam? Bo był moment, że ja tego nie używałam, gdzieś to zostało schowane. Absolutnie kocham. Teraz nie zamierzam się w ogóle rozstawać z tym produktem. Mydełko, odplamiacz, Glam Shop. Wiem, są zamienniki, jest jakiś tam Skillsa, tylko nie z tego Killsa przez H, tylko tego przez I i L w Hebe, ale szczerze, nowy egzemplarz kupiłam na promce, więc nie kosztował tyle, ile normalnie one kosztują. I dla mnie to mydełka trudno, no to jest wbrew logice, że 50 zł płacić za mydełko do gąbki, ale ja to kupuję co 3 miesiące i kurczę, i będę płacić te 50 zł chyba, bo to naprawdę mi domywa gąbkę w sekundę i robi to tak dokładnie. Ja powiem Wam, już nawet zapomniałam, jak się kiedyś myło gąbki tym olejkiem z Isany czy innymi rzeczami. I wyświetliło mi się ostatnio na TikToku. Kocham tą platformę. Jak skutecznie myć gąbkę do makijażu? No tak patrzę, mówię, kuź, mamy XXI wiek, ale no dobra, pokaż. No i laska tam pokazuje jakąś tam piankę do rąk, czy tam olejek, ściska tą gąbkę, miętoli tą gąbkę, pokazuje, jak to się ładnie domywa, ale ile to kuźwa trwało? Ja myję gąbkę, no nie wiem, w kilkanaście sekund, no. Z tym, że lojalnie uprzedzam, ja używam tylko gąbek z Glam Shopu, bo podobno to mydełko do innej porowatości gąbki może nie zdać egzaminu. Zużyłam Moroccan Oil, tą maskę do włosów. Jakby temat włosów generalnie, <laughs> to a propos tego, nie? Ale generalnie temat włosów to jest temat tabu u mnie na kanale. Ta maska była ok, ale nie jest warta swojej ceny. Już powiem w ten sposób. Co ja tutaj dalej mam? Dalej mam, słuchajcie, dwa te dyfuzory z Alvernum i to była dotychczas moja ulubiona firma, nim poznałam te dyfuzory z Aparu. Te z Alvernum pachną ładnie, natomiast generalnie pachnie ładnie głównie jeden zapach. I jest to tylko i wyłącznie Secret Indie. Tutaj miałam jeszcze to jabłko z Podhala i to jest taki typowo dla mnie zapach bożonarodzeniowy, bo dla mnie to jabłko jest przełamane cynamonem. I on nie był tak ładnie pachnący, nie był tak intensywny. Miałam też te inne swego czasu, nie wiem czy pamiętacie, jakieś tam powiewy poranka i chmurki. I to pachniało typowo, za przeproszeniem, kiblowo, no i dlatego też stało w kiblu. Ale nie, Secret Indie tak, natomiast wszystkie inne zapachy nie. No i to opakowanie jest zdecydowanie mniej fancy jak z Alvernum. Znaczy, ale Secret Indie pachnie trochę jak perfumy Opium i Saint Laurent. Więc jeżeli lubicie tego rodzaju nuty zapachowe, no to okej. Z tym, że tego mamy 50 ml. Ileś.
Nie wiem, 150? Taka jest jak coś różnica. Dalej słuchajcie, żel pod prysznic Alverde z grejpfrutem i bambusem. Denerwował mnie. Głupia sprawa, zwykły żel pod prysznic, 10 zł. Nie tani, nie? 250 ml. Ale powiem Wam szczerze, że ten zapach mnie drażnił, żel miał fajną konsystencję, ale zapach był taki lekko jakby grejpfrutowy, nieładny, po prostu mi się nie podobał. Kolejna rzecz to puder Inglot HD 43, mój ukochany puder pod oczy. Aktualnie, czyli na dzień dzisiejszy, na maj, moim faworytem jest puder Eveline Flower Garden pod oczy. I trochę mi wyparł tego Inglota, natomiast dlaczego mówię na dzisiaj, na maj? Ponieważ kiedy to Wy to oglądacie, przepraszam, to zapewne jestem, mam nadzieję, przepięknie opalona i ten puder Flower Garden będzie dla mnie za jasny, bo jest to puder typowo rozjaśniająco rozświetlający. Więc zapewne ponownie moim faworytem jest Inglot HD, ale w odcieniu, w którym kupiłam? 42 albo 44, już nie pamiętam. 43 jest bardziej żółty, tu jeszcze jest taka resztkuwa i ma też teraz jakieś niebotyczne ceny. I zbliżamy się, kochani, do końca. Świeca z Alvernum Forest Spa. Tu została resztkuwa, którą można wygrzebać. Ja tego wygrzebywać nie będę. I to jest świeca, która jest świetnym zamiennikiem, znaczy zamiennikiem. Ona pachnie żywiczo, sosną. To jest, chciałam powiedzieć, że zamiennik wosków Kringle, ale zawracanie głowy. Pachnie, to też nie jest zamiennik Bath & Body Works i mojej ukochanej świecy Fresh Balsam, absolutnie. No to jest taki zapach typowo drzewa, żywiczy, bardzo ładny, jednoknotowa świeca, zapach jest fajnie oddany. Jeżeli ktoś lubi takie klimaty na lato, choć ja akurat nie, to jest zdecydowanie mój zapach jesienno-zimowy, no to bardzo mogę polecić. Forest Spa. I ostatnia rzecz, i to jest, słuchajcie, bestseller, nie, przepraszam, przedostatnia, bo jeszcze zużyłam maseczkę tą z Lyni, maseczkę 2 w 1 algową z witaminą C. Nadal jednak moim faworytem będzie Oleofaza. Dlaczego ostrość na mój pierścień się łapie? Nadal moim faworytem jest Oleofaza, ale ta z witaminą C jest także bardzo, bardzo fajna i ja ją odkładam, bo jeszcze mam kilka i korzystam z podpowiedzi jednej z dziewczyn, która mi pisała: ty, może zamiast się wkurzać, myć to, marnować wodę, zostaw sobie jedno opakowanie i po prostu jak zużywasz, to wrzucaj do denka ciągle to jedno. I to jest bardzo dobry pomysł, bo to się bardzo ciężko potem myje. Wiecie, to jest taka maseczka algowa, jakby mieszamy dwie saszetunie, nic więcej już nie dolewamy, pitu pitu, kręcimy, kręcimy, nakładamy na mordkę. Bajer polecam. I sprawdziłam, słuchajcie, faktycznie te maski nie zmieniły ceny, choć już o tym mówiłam kilkukrotnie chyba. Nie zmieniły ceny od lat. Ha! Zatrzymaliśmy inflację. I to jest, słuchajcie, hicior.
W ogóle kiedyś weszłam w ciekawą dyskusję pod filmem z panią, która mi pisała, że sobie tą metodą niszczę pięty, robię im krzywdę i w ogóle stopy mi odpadną. Ja akurat tego nie używałam, używał tego mój mąż, który ma skomplikowane pięty. To też kiedyś wywołało ogromną kontrowersję, choć ja nie miałam ochoty opowiadać o tym, jak on sobie radzi z piętami, ale to był jego pomysł i potem stwierdziłam, że dobra, chodzi generalnie o to, że facet sobie moczy te pięty i potem takim nożykiem do tapet, zamiast nożykiem z szola, tylko po prostu tańszą wersją, popitala tą skórę i tą metodą super osiąga rezultaty. No i to było takie kontrowersje, jeżeli ktoś nie wie, pani napisała, że przecież mój mąż na pewno zajmuje jakieś wysokie stanowisko, no wiadomo, skoro ja nie pracuję, nie? <laughs> Leżę cały dzień, on pracuje, że zajmuje wysokie stanowisko i czy mi nie wstyd, że jego znajomi z pracy, nie wiedziałam, że jestem taka sławna, jakby tyle ludzi mnie może oglądać, jego znajomi z pracy albo nie daj Boże jego przełożeni to obejrzą i posłuchają, że ja mówię o tych jego piętach. To był komentarz, który najbardziej właśnie chyba rozbawił mojego małżonka. Ale wracając do tematu pięt mojego męża, to mu kupiłam, no bo on ma dużą stopę. I są te z Pura Derma takie duże skarpety, ale je trudno upolować i wiecznie te skarpety były na niego za małe. Dobra, kobieto, to jest takie coś, ta taka maska, wiecie, złuszczająca, ale tylko na pięty z Evelina. No i Paweł tam, nie pamiętam, czy zrobił sobie tam akcję, czy nie, ale nałożył to i mówi, serio? Myślisz, że to będzie działało? Działało. Jak to mu złuszczyło pięty, złuszczyło? Złuszczyło. To po prostu, słuchajcie, szał ciał. I atutem jeszcze tych masek jest to, że jeżeli macie jak ja, że jak się przechłodzicie, to mogą wam powywalać opryszczki albo coś wam się dzieje, to tutaj to odpada, bo macie tylko zanurzoną piętę w tym zimnym płynie, a nie całą stopę, więc nie dochodzi do przechłodzenia. No bajer, bajer, że ja o tym wam nie opowiedziałam wcześniej. Gambeta ze mnie. Słuchajcie, naprawdę cudowne. Jak jego pięty ruszyło, to wasze też ruszy. Skończyłam. Tadam! To co? To ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Pamiętajcie o tym kciuku do góry, o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. Dajcie koniecznie znać, czy znacie któryś z tych moich bestsellerów, czy może coś macie mi do polecenia. Jeżeli wszystko poszło zgodnie z planem, to być może teraz trwa rozdanie. Jeżeli ono trwa, to <laughs> zachęcam Was do wzięcia udziału. Przepraszam, ale tak to jest, jak się nagrywa z tak dużym wyprzedzeniem. A dlatego nagrywam z tak dużym wyprzedzeniem, bo mam nadzieję, że właśnie teraz jestem prażynką w chorwackim słońcu. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dużo słońca. Ciekawe, czy my teraz mamy upały w Polsce. Jeżeli tak, to dużo ochłody. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnego filmu. Buziaki, pa, pa!